Trwajcie w ciągłym nawracaniu, czy nawracajcie się nieustannie. To zdanie w wizji założyciela przed laty wybrzmiało po łacinie cor penitens tenete. To chodzi o to, żeby mieć skruchę serca, żeby mieć serca skruszone. Możemy sobie wyobrazić takie sytuacje, kiedy czegoś bardzo żałowaliśmy, kiedy żałowaliśmy coś z całego serca, bo zło, które się stało, jakieś nieszczęście, które nas spotkało, było już nieodwracalne. Wiemy, z jakim to cierpieniem wewnętrznym się wiąże, z tym bólem, że nie możemy tego odwrócić. W taki sam sposób jesteśmy wezwani do żałowania za nasze grzechy, za to, że obraziliśmy Boga. Z tej świadomości, jak bardzo obrażamy Boga, który nas nieskończenie miłuje, rodzi się również chęć wynagradzania. Stając przed Chrystusem, pragniemy uświadamiać sobie, jak wielka jest ta Jego miłość i pragniemy również na nią odpowiadać.
Odpowiedzią naszą na miłość Boga jest odpowiedź na Jego zaproszenie: przyjdźcie do mnie wszyscy. To też jedno z bardzo ważnych zdań w duchowości rodziny Świętego Pawła. I to zaproszenie, które słyszymy codziennie: przyjdźcie do mnie wszyscy, przyjdźcie na adorację, przyjdźcie, spotkajcie się ze mną, aby złożyć w Jego sercu wszystkie nasze troski. Nabożeństwo do serca Pana Jezusa uczy nas odpowiadania miłością na miłość w każdej chwili naszego życia.